We have clearly seen since January 23rd an Islamic resurgence in the Middle East.
Widzimy bardzo dokładnie, od 23 stycznia istnieje islamski wzrost na Środkowym Wschodzie.
If I understand some of the history correctly, it was the dismantling of the Ottoman Empire that was the spark or the necessary leverage to inspire the creation of the Muslim Brotherhood.
Jeśli posiadam właściwą wiedzę historyczną, to właśnie obalenie Imperium Osmańskiego zabłysnęło inspiracją utworzenia Bractwa Muzułmańskiego. W 1924 Imperium Osmańskie zostało obalone przez Zachód. W 1928, 4 lata później Bractwo Muzułmańskie zostało utworzone, a była to ściana, gdzie każda cegiełka jest islamską organizacją, a Bractwo Muzułmańskie posiadało władzę. Następnie ten ruch osiedlał się na rejonach jak Syria. Dziś natomiast widzimy Bractwo Muzułmańskie działające na terenie wszystkich krajów muzułmańskich jak Algieria, Syria, Liban, Egipt, absolutnie wszędzie. I Bractwo Muzułmańskie jest obecnie na etapie przejęcia władzy w przynajmniej trzech, czterech krajach na Środkowym Wschodzie.
And the NBs are about to take over in at least 3 to 4 countries in the Middle East.
Tak zwana wiosna arabska, co jest raczej wzrostem radykalnych muzułmanów do władzy w Egipcie oraz na całym rejonie, pozostawili Izrael na bardzo odizolowanej pozycji.
The so-called Arab Spring, which has seen radical Islamists rise to power in Egypt and across the region, has left Israel increasingly isolated. The Muslim Brotherhood is the most influential radical Islamic group in the world.
Bractwo Muzułmańskie jest najbardziej wpływową radykalną grupą muzułmańską na świecie.
This is not a moderate organization. As you said, they refuse to recognize Israel's right to exist.
To nie jest nowoczesna organizacja, oni odmawiają rozpoznania, że Izrael w ogóle istnieje, a największy przywódca Bractwa Muzułmańskiego na świecie woła o ustanowienie islamskiego kalifatu, światowy ogromny stan islamski, gdzie dosłownie każdy kraj muzułmański złączy się w jedną ogromną władzę ekonomiczną, militarną i polityczną, mając na celu atak na Izrael jak i na kraje zachodnie, i to jest czego oni chcą.
The supreme leader of the Muslim Brotherhood, their top leader in the world, called for the reestablishment of the Islamic Caliphate, a worldwide Islamic superstate where literally, Wendy, every Muslim nation would be united into one all-powerful economic, military, and political force to take on Israel and the West. This is what they want. They are not moderate.
To dismiss this ideological fervor that is at the basis of the Muslim Brotherhood because they cloak it in nonviolence, or at least not direct violence, terrorism, is a grave mistake.
Jest to błędne myślenie, jeśli nie przykuwamy uwagi do ideologii i podstaw Bractwa Muzułmańskiego, ponieważ nie reprezentują żadnej przemocy, przynajmniej nie bezpośredniej przemocy. Dla Bractwa Muzułmańskiego wojna jest czymś wywołanym przez daną osobę, w celu przemiany regionu i całego świata na islam.
مفهوم الحرب عند الإخوان هو يبدأ بهدف أسلمة المنطقة وأسلمة العالم، فهو مضطر كفكر إخواني، مضطر إلى إشعال.
Dlatego ideologicznie Bractwo Muzułmańskie jest zobowiązane do wywołania takiej wojny.
I believe that the Islamists, when they get control, they will line up against Israel, and we'll see another
Obawiam się wojny i wierzę, że jeśli islamiści osiągną kontrolę, będą się tylko ustawiać w kolejce naprzeciw Izraelowi, z kręgiem wojen, jakie widzieliśmy w latach 67, 73.
round of wars like we saw in '67 and later in '73.
The deputy head of the Brotherhood reportedly said they will not recognize Israel under any circumstances.
Lider Bractwa Muzułmańskiego oświadczył bardzo dokładnie, że Bractwo nie rozpoznaje stanu Izraela w jakichkolwiek okolicznościach.
Dr. Rashad Royumi added that Israel is seen as an occupation entity and a criminal enemy.
Dodając, że Izrael jest spostrzegany jako najeźdźca i wróg popełniający zbrodnie.
I am keenly aware of the dangers of radical Islamic influence in every one of these countries.
Jestem bardzo świadomy wszelkim niebezpieczeństwom pochodzących ze strony radykalnych islamistów każdego z tych krajów.
It is a huge danger. The Muslim Brotherhood in Egypt, in my view, is a great threat to democracy.
Jest to ogromne niebezpieczeństwo. Moim zdaniem Bractwo Muzułmańskie w Egipcie jest ogromnym zagrożeniem dla demokracji, ponieważ ktokolwiek akceptuje prawo szaria nie jest demokracją, jaką my posiadamy, więc jest to być może najbardziej niebezpieczny czas na Środkowym Wschodzie, nie wspominając ich stosunek do Izraela.
Anybody who advocates Sharia law certainly isn't our kind of democratic. And so this is probably the most dangerous time that in recent memory in the Middle East, due to the implications throughout the region, not to mention the implications for as far as Israel is concerned.
Czy w takim razie widzisz tą sytuację jako nasza przegrana oraz że Egipt rozpoczyna istnienie islamskiego kalifatu na Środkowym Wschodzie?
Do you see it as negatively as that? A, are we losing? And B, do you see Egypt as part of a growing Islamic caliphate in the Middle East? Our job is to act that it doesn't unfold that way.
Chciałbym ci powiedzieć, że tak nie jest. Jeśli Bractwo Muzułmańskie przejmie prezydenturę, będzie to początkiem procesu islamizacji od szczytu do samego dna.
استيلاء الإخوان على رئاسة الدولة معناها أنك أنت تبدأ أسلمة الكل بداية من القمة حتى القاع.
Tego ranka w Egipcie dowiadujemy się, iż Egipt posiada nowego prezydenta, który jest członkiem Bractwa Muzułmańskiego.
History made in the Middle East this morning. Egypt will have a president who is a member of the Muslim Brotherhood. We are now looking live in Tahrir Square as many members of the Muslim Brotherhood and their followers are cheering, gleefully cheering this news that Morsi has won election as Egypt's president.
W tej chwili na żywo spoglądamy, jak członkowie bractwa, jak ich wspierający cieszą się niesamowicie z tych wyników. Mohamed Morsi wygrał wybory na prezydenta Egiptu. Możemy zobaczyć siłę Bractwa Muzułmańskiego, który od dekad był zakazany na terenie Egiptu.
Shows the power of the Muslim Brotherhood, which had been outlawed in this country for decades.
I pamiętamy, że Mohamed Mursi spędził czas w uwięzieniu jako więzień polityczny za bycie członkiem Bractwa Muzułmańskiego w czasie, kiedy Mubarak był prezydentem.
And remember, Mohamed Morsi spent time in prison as a political prisoner for being part of the Muslim Brotherhood back when Mubarak was president.
Wojsko nie opuści władzy z łatwością i nie zważając na Mohameda Mursi, oni są wciąż u władzy.
ومن هنا أظن أن ستحدث أزمة بين قيادة الجيش المصري والإخوان المسلمين.
W mojej opinii nastąpi kryzys pomiędzy przywódcami wojska egipskiego a Bractwem Muzułmańskim. Jeśli wojsko powróci do swoich baz, a Bractwo Muzułmańskie przejmie stanowe instytucje, będzie to oznaczać islamizację kraju i społeczeństwa.
مسألة أن الجيش يرجع إلى ثكناته ويستولي الإخوان على مؤسسات الدولة
Kiedy tak się stanie, wojsko, będąc stanową instytucją, przejdzie islamizację samowolnie bądź nie.
معناها الآتي، معناها أنه يحدث أسلمة للدولة وللمجتمع، وعندما يحدث أسلمة للدولة والمجتمع يدخل الجيش باعتباره من مؤسسات الدولة، يدخل في الأسلمة شاء أو لم يشاء.
Naszą stolicą nie będzie Kair, Mekka czy Madina, ale będzie nią Jeruzalem, za wolą Allah. Rewolucja wiosny arabskiej jest pod przywództwem ruchów islamskich. Być może celem Hidżaziego jest zjednoczenie tych wszystkich krajów. Hidżazi mówił o celach Mohameda Mursiego. Aby stać się prezydentem nie tylko Egiptu, ale wszystkich krajów arabskich, patrząc na tą okrutną i barbarzyńską kampanię Stanów Zjednoczonych oraz Zachodu.
في مواجهة الهجمة الشرسة المتوحشة من الولايات المتحدة الأمريكية ومن الغرب عموما ضد الإسلام.
W ogóle, naprzeciw islamowi.
أقول لك كده بوضوح.
On woła o zjednoczenie krajów arabskich, a nawet krajów muzułmańskich na całym świecie w celu konfrontacji tej okrutnej kampanii.
حينما يطالب باتحاد العرب بل واتحاد العالم الإسلامي في مواجهة هذه الهجمة الشرسة، ده بيخططوا ازاي هيفتحوا المدينة عسكريا.
Stany Zjednoczone same planują podbój Madina celami wojskowymi.
الجيش الأمريكي نفسه بيخطط لهذا.
So it looks like some kind of trans-Arab caliphate is being formed now.
Więc wygląda to jak bardzo wczesny formujący się kalifat.
These are all shades, different shades of the original Muslim Brotherhood.
To są wszelkiego rodzaju cienie, cienie Bractwa Muzułmańskiego, ale finałowym celem jest zjednoczony naród islamu.
But the final aim, the final objective is the same, is the unified Islamic nation.
To była organizacja uformowana dawno temu dla danych celów, aby zjednoczyć naród arabski oraz narody islamskie.
يقول لك لا احنا نؤمن بالديمقراطية ولكن بمرجعية إسلامية.
Oni mówią, że chcą demokracji, ale z islamskim wpływem.
يعني إيه مرجعية إسلامية؟
A co to oznacza?
يقول لك الشريعة الإسلامية اللي تطبق.
Odpowiedzą wam, ustanowienie prawa szaria.
طب إيه لزوم الديمقراطية بقى؟
Więc jakie są korzyści z demokracji?
قالوا الدستور قرآننا، كأن الدستور حاجة عظيمة جدا يعني.
W 1920 Egipcjanie wołali, naszą konstytucją jest Koran.
لكن الإمام البنا رحمة الله عليه قال لهم لا، بل القرآن دستورنا، بل القرآن دستورنا.
Chcieli pokazać, iż konstytucja jest tak istotna, a imam Al-Banna powiedział: nie, Koran jest naszą konstytucją. Koran był i będzie naszą konstytucją.
كان وسيبقى الشريعة ثم الشريعة ثم الشريعة.
A szaria, szaria i w końcu szaria.
الإخوان إقامة الدولة الإسلامية الموحدة.
Marzeniem Bractwa Muzułmańskiego jest zjednoczenie krajów islamskich.
Zira bu enkazın altından yeni bir uygarlık çıkacaktır.
Z pewnością. Nowa cywilizacja podniesie się z gruzów.
Yeni bir medeniyet çıkacaktır.
To będzie nowa cywilizacja.
Ve bu medeniyet, inanıyorum ki 21.
I wierzę, iż ta cywilizacja będzie wzniesieniem się cywilizacji islamu, która będzie przewodzić w XXI wieku.
asırda İslam medeniyetinin öne geçtiği asır olacak.
Naród islamu powróci. Nie zważając na nasz obecny kryzys i nie zważając na arogancję Zachodu.
رغم استعلاء الغرب، رغم استعلاء الغرب.
Zbadajmy te boskie sekwencje. Po pierwsze, kalifat powróci.
تعالوا شوفوا الترتيب الإلهي. الترتيب الأول الخلافة هترجع، بعد كده المسلمين هيعيشوا في رخاء رهيب، اقتصاد قوي جدا، أقوى اقتصاد هيكون عند المسلمين.
Następnie, muzułmanie będą żyć w ogromnym dobrobycie. Ekonomia muzułmańska będzie najsilniejsza ze wszystkich. Być może myślicie, że coś jest ze mną nie w porządku, że tak mówię.
يا عم يا شيخ سيد معاك دليل على كده الكلام اللي ده، ولا انت بتقول كده كلام النهارده؟ ايه اللي حصل لك، انت مريض ولا ايه؟
Na Allah, ze mną jest wszystko w porządku.
والله ما انا مريض، ده انا بكلمك كلام حق والله.
I mówię prawdę. Powrót kalifatu na podstawie prorockich metod jest prawdą i jest pewnym faktem.
عودة الخلافة الراشدة على منهاج النبوة حق ويقين، وكل من عنده إيمان بالصادق المصدوق يصدق هذا الوعد.
A każdy, kto posiada silną wiarę w Mohameda, szczerego i zaufanego, posiada także wiarę w tą obietnicę. To jest wielki temat, powrót kalifatu, to jest wielka sprawa.